Dzień dobry, witam was serdecznie w tym cudownym odcinku. Dzisiaj zagramy sobie w Granny na Roblox, widzowie. Jeśli oczywiście wam się odcinek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz. No a ja zapraszam was do oglądania tego odcinka. Dobrze, widzowie, witam was w Granny i musimy ją przejść oczywiście. To jest nasz, oczywiście... O, tej ręki się zdarzyłem, ale... To jest nasze oczywiście zadanie, żeby wygrać. Szybki protip, jak przejść na drugą stronę. Wow, Granny, proszę zostaw mnie. Ręka. Ojej, no to było akurat słabe zagranie. To też Granny było słabe zagranie z twojej strony, ale wybaczymy. Sejfki. Proszę, proszę. Zginę, tak? Nie, on jest... O! Śmieję się. Mój Boże, dobra, dobra, dam radę. Dam radę, dam radę. Tutaj coś, tutaj coś, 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 coś. Ręka, cokolwiek. Rękę mamy na dole. Oko tu jest, okej. Klucz do broni? Chyba tak. Chyba tak, chyba tak. Sprawdźmy. Tie. Ej, ja chcę to! Kuszę. Chodź tu, teraz. Chodź tu, Granny, ale boję się teraz cię. Mam broń. Mam broń, chodź tu, gdzie ty jesteś? Where are you? Yeah, see. Yeah, let's go. Yeah. Okej. Ej, safe tam dałem, tak? Safe'ki? Tak, tak, tak. Gdzie on jest? On ma. Ten bambik ma. Rozumiecie? Ten bambik mi wziął klucz do safe'u, a safe jest tutaj. Niezły agent. Dobra. Dobra, nie przestraszyłem się. Chcesz dostać kuszy? No. Chcesz dostać z kuszy, bambiku? Nie pieski mi tu. A i co teraz? O, cześć. Szczypce jest tutaj w ogóle to zrobione? Szczypcami? Tle. Kiwka? O mój proszę, trafiłem ją? Tak. S? Jaki bambik. Niech ona w końcu poćwiczy. Proszę! Babciu, mam jeszcze jeden strzał. Zostawimy sobie. Chodź, gościu. Wow! Ohoho! Oj, bracie, chodź tu szybko. Jezu, co za bambiki. Robię sam to wszystko, nie? Zrobię to wszystko sam.
To jest jakaś teleportacja? Dziwna. Okej. Bardzo dziwna moim zdaniem. Okej, nakarmimy sobie ptaka. I lecimy szybciutko. Tutaj mam tą rękę, tak, okej. Kolega wziął. Ręka jak coś jest na dole, ręka jest na dole. Tak, good boy. Chciał być. Ojej. Mamy jeszcze jedną rzecz potrzebujemy. I obcęgami to zrobimy. Obcęgami to na spokojnie się zrobi. I będzie wszystko git, ale tutaj jest coś takiego, więc pójdziemy sobie znowu tędy. Chociaż mogliśmy iść tam tędy. No, sobie pójdźmy tędy lepiej. A spokojnie, sobie pójdźmy tędy. Tylko to jest dziwne. O co tu chodzi? Jak to wejdziesz, to się teleportujesz? W tą grę? Jesteśmy tutaj. I nie wiem, czy Granny tu ma zamiar przyjść, czy nie, bo jeżeli nie, to pójdziemy sobie szybko. Chodźmy sobie w sumie po ostatnią rzecz, która nam jest potrzebna do ucieczki. I jest to, moi drodzy, serce. I... Je, trik działa, trik działa. O, bro, hello. Masz taki trik? Ej, no. Siema, lemeczko. Żartowałem. Co ja powiedziałem? Ech. I... Do widzenia, Granny. Miło było, ale się skończyło. Do zobaczenia. Przeszliśmy. Przeszliśmy do pierwszy. Więc czas na dom. Postaram się oczywiście zagrać na dom numer. Udało nam się pójść do domu 2, bo po prostu ludzie są takimi chamami, że po prostu chcieli sobie pograć na numer 1. Nie wiem czemu. Dom numer 2 też jest spoko, ale my też szybko przejdziemy. Mam nadzieję, że szybko. Chodź, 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 chodź z tym, chodź, chodź z tym, chodź, chodź z tym, tu, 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 człowieku, tu! Ale idzie z jedną z najpotrzebniejszych rzeczy. Chodź tu. Chodź tu, człowieku. Nie, pościg będzie za nim. Gdzie ty z tym idziesz? Daj mi to. Można to jakoś zabrać z tego z rąk? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, człowieku. Nie, rozwali zaraz ten dzieciak. Dawaj mi to. No, no daj mi to, człowieku. No, człowieku, daj mi to. O, on z tym po prostu chodzi, nie? Ale nie wiem, co z tym zrobić. Okej.
Weź to, młotek, weź to. Ja go wezmę, po prostu, ja już go wezmę, ja już go wezmę. Nie wytrzymam. Młotek szczerze mi jest do niczego niepotrzebny, ale sobie go wezmę. Żeby Granny wywalić. Tu jest, tu jest, tu jest, here, tutaj. O! Dzięki. Dziękuję, babciu, jesteś najlepszą na świecie babcią. Nie zmieniaj się, proszę. No niestety kiwka nam się nie udała. GG. Dobrze widzę, no niestety to musiałby być już koniec tego odcinka. Dlatego muszę się z wami pożegnać. Jeśli wam się odcinek podobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, napiszcie komentarz. No a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć.